Witam Was, kochani, serdecznie 28 listopada 2021 i w dzisiejszym dniu, właściwie teraz o godzinie 16 albo zaraz za parę minut, rozpocznie się na randaberskim rynku impreza, a właściwie uroczystość zapalenia światełek na choince. Jesteśmy tutaj tuż koło kościoła. Tam jest zebrany już tłum, społeczność Randabergu się zebrała i będzie koncert. No i zostanie zapalona choinka, właściwie światełka na niej i to będzie symbol zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Ble det fint? Ja. Tusen takk igjen.
I kochani, kończę moją relację z zapalenia światełek na choince z wieży ciśnień Vantorne w miasteczku Randaberg, w regionie Rogaland. Uroczystość była przesympatyczna, był koncert, były też występy wokalne. No i co? No i oczywiście głównym punktem programu było zapalenie światełek. I jest to symbol nadchodzących świąt. Tak przygotowuje się miasteczko Randaberg do świąt. Spotkała się społeczność, było bardzo miło, przesympatycznie. Warto było uczestniczyć w tym wydarzeniu. Jeszcze raz Wam pokażę, jak wygląda Randaberg z wieży ciśnień. Jest pięknie oświetlony. Niestety rynku stąd nie widać, zasłaniają go nowo wybudowane budynki. Szkoda, myślałam, że pokażę Wam z tej perspektywy, ale nawet ten widok tam za mną jest wszędzie dookoła, za horyzontem to jest Morze Północne.
A tutaj jest oczywiście co gwiazda, która każdego roku świeci tutaj nad Randabergiem. Dzięki serdecznie za uwagę. Pa!